Witam wszystkich. Nazywam się Patrick Frowley i jestem specjalistą produktowym do spraw ciągników. Dziś dołączyłeś do mnie w siedzibie głównej CLAAS U K w Saxham, a w tym filmie przyjrzymy się niektórym ustawieniom tylnego podnośnika w ciągnikach z terminalem CEBIS. Znajdujemy się obecnie w kabinie ciągnika z terminalem CEBIS, spoglądając na różne możliwości ustawień naszego tylnego podnośnika w zależności od postawionych przed nim zadań do wykonania. Po pierwsze, jak ręcznie sterować podnośnikiem? Z boku joysticka SIMOTION znajduje się panel, który jest bezpośrednio połączony z tylnym podnośnikiem. Mamy tutaj ruch w czterech kierunkach. Po pierwsze, przyciski z przodu i z tyłu są naszym ruchem podnośnika w górę i w dół. Korzystamy z nich, gdy chcemy na przykład podłączyć narzędzie na gospodarstwie. Kiedy już jesteśmy na polu, możemy zacząć korzystać z przycisków z ustawionymi pozycjami roboczymi. Pozycje te ustawione są na pewnej maksymalnej wysokości podnoszenia oraz na głębokości roboczej. Jak możemy ustawić te pozycje? Po pierwsze, po prawej stronie podłokietnika znajduje się pokrętło, za pomocą którego możemy ustawiać głębokość roboczą. Możemy ustawić na przykład dwadzieścia procent wysokości podnośnika, jeśli chcemy utrzymać stałą wysokość, lub ustawić na pozycję pływającą, jeśli chcemy, aby narzędzie opierało się na przykład na wale dogniatającym. Możemy zmieniać ustawienie wysokości w dowolnym momencie, nawet wtedy, gdy na przykład narzędzie znajduje się na głębokości roboczej. Skoro już wiemy, jak dostosować wysokość roboczą, jak ustawić maksymalną wysokość podnoszenia. Spójrzmy na słupek B po prawej stronie naszej kabiny. Widzimy, że mamy tutaj dodatkowy panel obsługi podnośnika. Oczywiście z lewej strony panelu mamy ustawienia prędkości wałka W O M. Z prawej strony przycisków do obsługi podnośnika, którym przyjrzymy się za chwilę. A pod spodem mamy kilka pokręteł do sterowania tylnym podnośnikiem. Lewe górne pokrętło służy do ustawiania maksymalnej wysokości podnoszenia. Tak więc, na przykład gdybyśmy mieli zawieszony z tyłu pług, to oczywiście chcemy, aby był on stosunkowo wysoko, czyli blisko prawie dziewięćdziesiąt lub nawet sto procent wysokości podnoszenia. Ale kiedy mamy narzędzie pracujące z wałkiem odbioru mocy, to nie chcemy podnosić go zbyt wysoko, aby uniknąć stukania w wałek W O M. Lewe dolne pokrętło jest odpowiedzialne za ustawienie prędkości opuszczania i podnoszenia tylnego podnośnika. Tak więc, przekręcając nim zgodnie z ruchem wskazówek zegara, zwiększa się prędkość, a obracając go w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, zmniejsza się prędkość działania. Pokrętło w prawym dolnym rogu odpowiada za sterowanie uciągiem, więc można zwiększyć lub zmniejszyć jego czułość, obracając je zgodnie z ruchem wskazówek zegara lub przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. A jeśli ciągnik wyposażony jest w radar lub w system kontroli poślizgu, będziemy mieli tutaj dodatkowe pokrętło do ustawienia dopuszczalnego poślizgu kół, na przykład od dziesięciu do dwudziestu procent. Powyżej, jak już wspomniałem, mamy przyciski do zmiany położenia tylnego podnośnika, czyli podnośnik w górę i podnośnik w dół. Możemy włączać i wyłączać amortyzację tylnego podnośnika, jeśli mamy taką potrzebę, a także możemy zablokować tylny podnośnik, gdy chcemy jechać po drodze. I tak jak wspomniałem o naszym systemie kontroli poślizgu, mielibyśmy tutaj dodatkowy przycisk, aby móc włączyć lub wyłączyć tę funkcję. Co zatem widzimy na ekranie w związku z obsługą tylnego podnośnika? Mamy tutaj obraz podnośnika umieszczony z tyłu konturu ciągnika na ekranie głównym, gdzie możemy zobaczyć pod paskiem wysokości podnośnika jego aktualną wysokość, czyli w tym wypadku osiemdziesiąt trzy procent. Możemy również zobaczyć dzięki symbolowi z kłódką, że podnośnik jest zablokowany. Widzimy tutaj również, na jaką wysokość ustawiona jest nasza pożądana pozycja robocza. Widzimy to dzięki trójkątowi, który aktualnie wskazuje poziom dwudziestu procent. Następnie dzięki czarnemu paskowi widzimy, jaka jest ustawiona maksymalna wysokość podnoszenia. Tak więc, patrząc od czarnego paska w dół do trójkąta, będzie to zakres poruszania się podnośnika pomiędzy naszą pozycją roboczą i maksymalną. Teraz widać, że klikając na SIMotion w górną pozycję podnośnika, niebieski pasek pozycji zatrzyma się na czarnym pasku, a gdy naciskam na pozycję roboczą, pasek niebieski przesuwa się w dół do białego trójkąta, który zmienia kolor na zielony. Gdy podnośnik porusza się w górę i w dół, widać, że zniknął symbol kłódki i zastępuje go symbol ze strzałką w górę lub w dół. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że było to pomocne. Zachęcam do obejrzenia innych filmów dotyczących obsługi naszych ciągników. A w razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt z dealerem CLAAS.